Drodzy czytelnicy, drodzy internauci, chciałbym Was zachęcić do lektury naszego styczniowego wydania, a w nim wywiad z nowym ministrem rolnictwa, doktorem Czesławem Siekierskim. Bardzo interesująca rozmowa. Zapraszam też do zapoznania się z relacją z naszego forum. Wszystkie najważniejsze tematy, które poruszaliśmy, znajdziecie w bardzo dobrej, przystępnej formie właśnie na łamach naszego styczniowego wydania. Piszemy także o tym, jak uniknąć ugorowania, bo nie wiadomo, czy w przyszłym roku nie będzie trzeba wyłączyć części gruntów z uprawy. Ważą się losy tego elementu warunkowości w ramach wspólnej polityki rolnej. Warto właśnie w tym czasie przeanalizować, które obszary będziecie mogli wyłączyć i zakwalifikować jako te, które mogą być ujęte w tych czterech procentach w gospodarstwie, a w każdym jest ich całkiem sporo. Piszemy także o tym, jak rozwijają się rynki rolne i czego możemy się spodziewać w kolejnych miesiącach nowego roku na rynkach rolnych. W uprawie bardzo mocno zachęcamy do udziału w naszych seminariach uprawowych. Warto już teraz zapisać się na cztery różne lokalizacje, a jesteśmy w Olsztynie, w Swarzędzu koło Poznania, we Wrocławiu, a także w Rzeszowie. W uprawie piszemy o zagrożeniach ze strony rdzy, ponieważ pogoda wilgotna i dosyć wysokie temperatury jak na listopad, grudzień sprzyjają rozwojowi rdzy w oziminach. W technice przedstawiamy wyniki testu ładowarki zgrabnej, zwinnej, przydatnej w każdym gospodarstwie. Warto się zapoznać z wynikami tego testu. W naszym dodatku Top Świnie podpowiadamy, jak uporać się ze wszystkimi problemami, które są wokół e, tych dni e, tuż przed, a także w trakcie porodu i jak postępować właśnie z tymi prosiętami w pierwszych godzinach życia. W naszym dodatku Top Bydło e, pod, e, opisujemy najczęstsze błędy, jakie są popełniane w odchowie cieląt i myślę, że warto zwrócić uwagę na to, zwłaszcza w okresie zimowym, żeby cielęta miały jak najlepsze komfortowe warunki startu, e, w, w, startu w swoim życiu. W dziale Życie na wsi pokazujemy świetny przykład aktywności kobiety, która została doceniona także w konkursie ogólnoeuropejskim w Brukseli, szczególnie jeśli chodzi o produkcję i przetwórstwo serów i prowadzenie sprzedaży bezpośredniej. Raz jeszcze chciałbym Was gorąco zachęcić i zaprosić do udziału w naszych seminariach uprawowych. Przypominam, organizujemy je w Olsztynie, w Swarzędzu koło Poznania, we Wrocławiu i w Rzeszowie. Wszystkim Państwu życzę zdrowych, radosnych, pogodnych świąt i wszystkiego co najlepsze w nowym roku. Do zobaczenia.